Najpierw e, trochę dygresji o polskiej historii i kulturze, o szablach i żupanach, a potem hop, hop, hop do recenzji Kosa. No to słuchajcie. Ja dzieckiem będąc gdzieś tak między podstawówką a gimnazjum, jak byłem na wsi, na wakacjach, to czytałem Potop. W ogóle śmieszna sprawa, bo całą trylogię czytałem od końca do początku. Nie miałem internetu, nie miałem wiedzy i tak się składa, że w podstawówce gdzieś na jakimś konkursie czy za jakieś zachowanie dostałem pana Wołodyjowskiego, więc dostałem książkę do ręki. Okej, przeczytam sobie, chuda. Bardzo mi się podobała, bardzo mi było smutno na końcu. Potem na wakacjach właśnie czytałem ten Potop, te tomiszcza wielkie, a na samym końcu czytałem Ogniem i Mieczem i często właśnie miałem takie what the fuck i gdzieś tak w połowie jakby zrozumiałem, że no właśnie czytam to wszystko od końca do początku, no co trochę było takim dziwnym doświadczeniem, natomiast sentyment pozostał. Sienkiewicz jako ten pierwszorzędny pisarz, drugorzędny, gdzieś tam mocno wpłynął na, na moją wyobraźnię, na e, zainteresowanie historią. I o ile teraz po latach wiem, jak dużo tam było e, bajdurzenia i po prostu kitu, wiem też, że tam momentami się to chyba czytało ciężej niż, niż łatwiej. Natomiast mi, mi właśnie się czytało generalnie lekko, ja miło to wspominam, te lektury. Dały taką właśnie pierwszą fascynację tą sarmackością, szlacheckością, Rzeczpospolitą. Potop kinowy był monumentalnym dziełem dla mnie. Bardzo mi się podobał. Jestem generalnie nadal pod wrażeniem i jest to jeden z moich ulubionych filmów historycznych. Jest zrobiony z rozmachem, jest tam bardzo dużo statystów, jest ciekawy bohater, są fajni bohaterzy drugoplanowi. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny film, bardzo ciekawy, przy czym no długi, ale dla mnie to jest taki trochę Władca Pierścieni w kategorii filmów historycznych i bardzo polecam. A jak ktoś nie ma takiej cierpliwości, to Potop Redivivus, który jest trochę krótszy i odświeżony. No i tam ta scena pojedynku Kmicica z Wołodyjowskim z Potopu jest dla mnie i nie tylko dla mnie, bo widziałem na YouTubie różnych zagranicznych nawet ekspertów, którzy wymieniali tą walkę jako jedną z lepiej zrealizowanych w kinie, jeżeli chodzi o szable. No i to jest taka dygresja, powiedzmy, na początek. A teraz dygresja numer dwa, że w związku z tym, co powiedziałem, jakoś tak się ukształtowałem, że bardzo szybko polubiłem historię, właśnie najbardziej taki okres, powiedzmy, między tysiąc czterysta a tysiąc osiemset. Bardzo lubię właśnie, nie wiem, polską szablę na przykład, kontusze, żupany, różne takie elementy unikatowe dla naszej kultury umieszczonej pomiędzy katolickim, powiedzmy, Zachodem, a tą muzułmańską czy ortodoksyjną katolicką częścią kulturową ze wschodu. No, fascynujące miejsce na przecięciu kultur, które wytworzyło własną kulturę pomiędzy wschodem a zachodem, gdzie na przykład szabla czy różne ozdoby, czy stroje sarmackie, no widać tam inspiracje z Turcji czy z Persji.
No i jest to bardzo ciekawa mieszanka, zresztą też ta demokracja szlachecka to był bardzo nietypowy ustrój. Mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy, o których moglibyśmy z fantazją opowiadać i to się nie działo. Jak się skończył P R L, to w ogóle skończyło się właśnie kino historyczne z fantazją w sensie takim, że budżety pospadały, nastąpił jakiś też, powiedziałbym, regres, jeżeli chodzi o reżyserię pomysłu. No ogólnie rynek nam się troszeczkę zwinął, no bo, bo nie było partii, która może i coś tam cenzuruje, może czegoś wymaga, ale wykłada naprawdę, jak się chce pos- zastawić, to się potrafi zastawić i, i postawić. I, no i powstawały takie filmy jak właśnie Potop czy Faraon, które były genialne. Jeżeli chodzi o samą trylogię, no to na przykład Ogniem i Mieczem, które powstało najpóźniej, no to moim zdaniem było najgorszym filmem, takim najbardziej powiedzmy ubogim nawet te sceny walki czy, czy reżyseria. Tylko muzyka mi się bardzo podoba z Ogniem i Mieczem i dla mnie jest najlepsza z całej trylogii filmowej. No i wiecie, teraz mając te kilkanaście lat, a potem już coraz więcej i coraz więcej, często jak rozmawiałem z, ze znajomymi o, o kinematografii polskiej, o historii, że mamy ją ciekawą i nie muszą powstawać nudne filmy z cyklu hashtag szkoły i tak pójdą, a właśnie powstawały te filmy takie biedne, takie moralizatorskie, takie nudne, takie pomnikowe, że patrzcie tutaj ten bohater taki niezłomny, Polak, Mesjasz narodów, zdradzony przez wszystkich. No może nam nie wyszło, ale patrzcie, jacy my tu byliśmy krystaliczni, najlepsi na świecie. Dużo takich filmów. Z drugiej strony też mamy taką, powiedzmy, manię rozliczania się, że Amerykanie jakby, żeby się rozliczyć, to najpierw zrobili sto bombastycznych filmów, którymi zalali świat i, i zachwycili swoją kulturą. No to potem sobie zrobili kilkanaście filmów. To oczywiście statystyki z tyłka i takie przerysowane, ale chodzi o to, że jakby w, w innych nacjach raczej jest kolejność taka, że najpierw się pokazuje uroki i jakieś tam zalety swego rodzaju, nie wiem, promocję własnej kultury, a dopiero potem wchodzi biczowanie i na przykład, nie wiem, Niemcy na przykład też na ileś tam filmów, w których pokazali, co się niefajnego działo w dwudziestym wieku, określili to wszystko x filmami, w których jest pokazany jakiś ten jeden dobry, dobry nazista na przykład, czy ktoś, kto się gdzieś tam poświęcał i ratował ludzi, którzy byli gdzieś tam przez reżim ścigani, atakowani. No i spoko, często to są historie, które są brane jakby właśnie z historii, natomiast te proporcje są, myślę, zaburzone w jakby wielu nacjach w taką stronę, no że właśnie bardzo dużo się tych pozytywnych kart pokazuje, a tymi takimi rozliczającymi gra się trochę rzadziej. No a u nas jest taka, myślę, mania, że z jednej strony powstają te takie strasznie nudne, pomnikowe, płaskie filmy, z drugiej strony takie Z zadęciem w drugą stronę, że no, że my Polacy to jesteśmy, kurczę, no, no gorsi, głupsi, uczmy się od tych z zachodu. Obie te opcje są jakieś takie właśnie skrajne i ubogie. A ja na przykład sobie myślałem, właśnie rozmawiając z tymi znajomymi, że kurczę, no ja to bym sobie obejrzał taki film spod znaku nie płaszcza i szpady, nie takich trzech muszkieterów, takie historyczne, kostiumowe filmy akcji. Fajna sprawa to dla mnie zawsze była, czy jakieś o piratach. A zobaczyłbym sobie takie właśnie z naszym kolorytem, czyli spod znaku, ja to zawsze mówiłem właśnie, że żupana czy kontusza i szabli. I trochę się dziwiłem, że takie filmy nie powstają. Brakowało mi czegoś takiego, bo jest bardzo dużo przebojowych postaci historycznych, jest bardzo dużo ciekawych momentów w historii Rzeczpospolitej Obojga Narodów, które dałoby się ciekawie zaadoptować, żeby było tam po prostu wszystko, czego się chce, czy nawet jakieś bitwy morskie na Bałtyku, historie takie powiedzmy pirackie, korsarskie, czy jakieś takie westerny stepowe, przy, przy czym w naszym przypadku to by były easterny, no bo dzikie pola, wschód, intrygi polityczne, romanse, filmy wojenne, no dałoby się robić wszystko, tylko że nie ma kasy. I ten y, cytat z Braciaka, który opowiadał u Kuby Wojewódzkiego, czym się różni polski film od amerykańskiego, uderzył w sedno. No bo tak, kwestia budżetu. Nie ze wszystkiego da się ukręcić bicz, a czasami próba ukręcania bicza z marnego materiału sprawia, że efekt jest jeszcze żałośniejszy i to widać po różnych filmach wojennych właśnie kręconych w ostatnich latach. Dlatego, kiedy pojawiły się jakieś tam pierwsze informacje o filmie Kos, to byłem zaintrygowany, no bo nie śmierdziało to takim typowym właśnie kinem historycznym, moralizatorskim, pomnikowym, filmem, który jest Wikipedią przepisaną na film. No i jak usłyszałem, że trochę ma być właśnie a la western, trochę taki film akcji, trochę jakiegoś Tarantino i zobaczyłem, że nawet powiedzmy ktoś troszkę pomyślał z tytułem, że ten Kos też fajnie pasował jako tytuł. Braciak fajny aktor, obsada ciekawa. No ogólnie to, co słyszałem, mnie zaciekawiło i jakieś takie miałem dobre przeczucia co do tego filmu. No i y, potem jak słyszałem właśnie o tych inspiracjach Tarantino, to jeszcze bardziej byłem zachęcony. Widziałem film wczoraj, jestem dość świeżo po seansie i jeżeli miałbym ten film określić w jakiś sposób, to bym powiedział, że nie jest to na pewno film historyczny, nie jest to film o Kościuszko, on tutaj jest postacią taką powiedzmy drugoplanową, która tworzy pewną otoczkę wokół filmu, więc jeżeli chcielibyście jakiś film skupiający się na tej fascynującej postaci, to nie będzie to Kos. Jeżeli szukacie jakiegoś filmu bardzo dokumentalnego, bardzo historycznego, to to nie będzie ten film. To jest film Akcji. To jest, proszę Państwa, też trochę taki polski western. Jak się film zaczyna, mamy kadr wyjęty po prostu żywcem z westernu, kiedy są napisy początkowe, intro, tylko że zamiast ujęcia statycznego na jakąś zabrudzoną stację kolejową pośrodku niczego, albo na jakiś step z kaktusami i krzaczastymi kulkami, gdzie jakiś tam, nie wiem, kowboj podróżuje, albo czeka, albo ściga drugiego i co za chwilę widzimy z poruszającą się kamerą, to tutaj mamy western w wydaniu polskim, czyli jest bujna zieleń, lasy, łąka, no i chłop uciekający przed polskim szlachcicem. I jak zobaczyłem tą pierwszą scenę, to już czułem ten vibe, już moje nadzieje były podsycone. Starałem się nie mieć za wysokich oczekiwań, żeby się nie rozczarować, ale jednak wysokie troszkę były. I muszę przyznać, że film je zaspokoił, chociaż nie jest idealny. To jest film kostiumowy, to jest film akcji, to jest taki właśnie trochę, trochę western. Mamy tutaj faktycznie moim zdaniem dużo z Tarantino, tylko nie w sensie takim, że na przykład cechą charakterystyczną Tarantino, którego uwielbiam jako reżysera, jest to chyba jeden z niewielu, chyba jedyny reżyser, którego widziałem wszystkie pełnometrażowe filmy. No jego jedną z cech charakterystycznych jest to, że postaci sobie mają rozwlekłe dialogi, tak w zasadzie trochę o niczym. Tutaj nie ma czegoś takiego. To, co jest wzięte z Tarantino, to mm, pewien styl ujęć, który rzeczywiście, czy scen, pomysłów na sceny, który rzeczywiście przypomina trochę filmy takie jak Django, Hateful Eight i Inglourious Basterds. Niektórzy mówią nawet o plagiacie w niektórych ujęciach. Ja nie miałem takiego poczucia. Miałem po prostu takie skojarzenie, że jest ta inspiracja Tarantino, jest wyczuwalna, jest dla mnie fajna, bo jest przeniesiona na, zaszczepiona na nasz polski grunt. Natomiast i że też jest taka, powiedzmy, ochota budowania napięcia i było kilka scen, w których to napięcie fajnie czułem w obecności rotmistrza Dunina, który jest tutaj takim antagonistą, złowieszczym Rosjaninem. Natomiast w takiej scenie, gdzie miało być tego napięcia bardzo dużo, tak sądzę, to u mnie ten poziom napięcia był stały i nawet właśnie mając te skojarzenia z Tarantino miałem trochę takie wyczekiwanie, że okej, zaraz się wydarzy coś, co pewnie jeszcze to napięcie trochę podkręci. No i też moment kulminacji leciutko mnie rozczarował, no bo właśnie zabrakło mi tam troszkę więcej podbudowy, podbicia tego nastroju jeszcze bardziej. Natomiast generalnie sam pomysł i realizacja filmu e, uwielbiam. Mają mój szacunek, zwłaszcza że to chyba reżyser i scenarzysta to ich pierwsze takie większe tematy samodzielne, więc super, nie mogę się doczekać czegoś więcej z ich strony. Był to film taki przygodowy, film z jajem, film, który bywa brutalny, w którym mamy moim zdaniem na samym początku prawie bardzo realistyczną scenę właśnie pojedynku szermierczego. Nie jest to film z, z kategorii właśnie niech szkoły pójdą, bo nie mamy tutaj za dużo tej historii. Mamy za to na przykład świetną scenografię, mamy pokazane cienie właśnie pańszczyzny, czy tego układu panującego w Rzeczpospolitej. To, czego może troszkę brakować, to jakiegoś bardziej jasnego kolorytu szlachty, w sensie takim, że no mamy dosyć dużo pokazanych takich negatywnych obrazków, natomiast jak ze wszystkim, tak i tutaj rzeczywistość była skomplikowana i istnieli też świadomi patrioci, czy ludzie światli, którzy widzieli więcej i chcieli jakoś tam budować ten kraj lepiej. Natomiast tutaj mamy pokazanych właśnie szlachciców jako albo okrutnych, albo głupich, nie licząc oczywiście Kościuszki, który jest bohaterem ponad całą resztą w zasadzie. Nienachalnie góruje nad wszystkim. Bardzo fajnie stworzona postać. Natomiast fajnie, że są te szpile. Fajnie, że mamy tutaj bardziej pokazany taki realistyczny obraz, a nie romantyczny tych szlachciców. Natomiast myślę, że można by mocniej zaakcentować to, że i w tej grupie społecznej w tamtym czasie też różnie bywało i byli też ludzie dobrzy i kumaci, a nie tylko źli i głupi albo dobrzy i głupi. No, ale muszę przyznać, że sceny z jakimiś tam przyszłymi powstańcami mnie, mnie rozbawiły. Uważam, że to są dobre szpile wbijane w ten monument Polaka szlachcica, patrioty, rebelianta. Myślę sobie, że jak się trochę poodbijamy od tych takich skrajności, czyli właśnie jakby wylewania pomyj na własną historię, a z drugiej strony budowania pomników ze spiżu, to może uda nam się po jakimś czasie bujania między tymi skrajnościami dojść do takiego momentu, że te filmy będą takie jak filmy Clint'a Eastwooda na przykład, że pokazują życie w różny sposób. W każdym razie, wracając do Kosa, pomijając kwestię tego, że pewnie część publiki może być zirytowana tym, jak pokazywana będzie szlachta, to ja na przykład nie mam takiego poczucia, a takie argumenty słyszałem, że jest przesadzony, przesadzone pokazanie tego, jak wyglądała pańszczyzna. Na przestrzeni naszej historii pańszczyzna wyglądała w bardzo różny sposób, natomiast im dłużej trwała, tym bardziej się patologizowała. No i w tamtym okresie to już tam powiedzmy na tyle narosło tych patologii, że ja na przykład nie mam poczucia, że to jest jakieś wielkie nadużycie, że Domingo i Ignac Sikora są pokazywane jakieś tam paralele, podobieństwa między nimi.
Bo te podobieństwa zwyczajnie były. Swoją drogą, jeżeli chodzi o Domingo granego przez Jasona Mitchella, to jakaś ta postać była taka ujmująca, świetnie zagrana. Dla mnie jedna z lepszych kreacji w tym filmie i jego interakcje z Kościuszką czy Ignacym bardzo były takie przyjemne dla mnie do oglądania. Dla mnie to jest jedna z lepszych kreacji w tym filmie. Natomiast generalnie aktorsko ten film stoi bardzo wysoko. Robert Więckiewicz jak zwykle był genialny. Agnieszka Grochowska też grała bardzo fajnie. Braciak był taki, powiedziałbym, oszczędny, ale jego postać miała swój urok. Ja jakby kupiłem to, że jest to Tadeusz Kościuszko. No ciekawie, ciekawie zagrany, ale moim zdaniem nie wyróżnia się, nie jest mu łatwo się przebić właśnie przez to, co oferuje Robert Więckiewicz, właśnie nawet może ta Agnieszka Grochowska i, i zwłaszcza Jason Mitchell. Bartosz Bielenia jako Ignac Sikora całkiem fajnie zagrał swoją postać. Piotr Pacek sta- grający Stanisława Duchnowskiego, takiego szlachcica, takiego fircyka, takiego na modłę zachodnią, takiego trochę magnata, miał być irytujący i odrzucający i był. I moim zdaniem grał też świetnie. Scenariusz fajny, świetna, myślę, scenografia. Tam pracowały chyba też jakieś osoby, które pracowały przy tysiąc sześćset siedemdziesiąt i to widać. Dobrze zrobili twórcy, że nie porwali się z motyką na słońce, nie chcieli robić jakichś wielkich bitew, więc kumulowali budżet w kilku mniejszych, powiedzmy, scenach i duża część akcji dzieje się w jakichś albo plenerach, albo w pojedynczym dworku. I to był dobry wybór, bo dzięki temu nie ma takich scen, które by krzyczały, że są zrobione ubogo, koślawo, że są po prostu tanie. Nie ma, nie ma tego efektu, o którym właśnie opowiadał kiedyś Braciak u Wojewódzkiego. No i podsumowując, myślę sobie, że film jest dobry, może nawet bardzo dobry. Nie jest pozbawiony wad, natomiast jest tym, czego się spodziewałem, czego oczekiwałem, pewnym takim rodzajem kina awanturniczego i świetnie. Ja się bardzo cieszę, że powstała taka zabawa naszą kulturą. Mam nadzieję, że takich filmów będzie więcej. Mam w ogóle poczucie, że te nasze kino po ostatnich parunastu latach takiej stęchłości, że ciągle te same, za przeproszeniem, mordy grające w tych samych komedyjkach, które mają nawet identyczne plakaty. Czy polskie kino się podzieliło właśnie na te takie jałowe, nieśmieszne komedie romantyczne, czy komedie po prostu, na filmy historyczne, które są po prostu bidne, nudne i słabe, filmy, patofilmy, Papryka Wege i tym podobnych. No i kino takie moralizatorskie spod znaku e, pani Holland, która, no i tym podobnych, którzy już wiele lat są w polskim kinie i tylko robią coraz bardziej po prostu jałowe produkcje, yy, zamykając się na wszelką krytykę i kręcąc w jakimś własnym bąbelku. Czuję, że coś drgnęło w polskim kinie. Nawet poczułem optymizm, bo czy Chłopi, czy Kos to są takie filmy, które naprawdę od wielu lat dziwiłem się, że tego typu produkcje nie powstają, a one powstały. I na przykład Pan Kleks, którego jeszcze nie widziałem i ma mieszane mm, opinie, czy inne filmy Kawulskiego, no to są takie tematy, że widać, że komuś udało się powiedzmy zebrać jakąś kasę, zrealizować ciekawą wizję, no właśnie wizję i złapać jakiś temat, który wywodzi się czy dotyka naszej kultury, no i zrobić go tak, że tak powiem, po naszemu. Bardzo się cieszę, że, że oprócz tych takich produkcji, które są bezpiecznymi, nudnymi tematami wypluwanymi raz po raz, ktoś bierze te tematy, o których się mówi w branży, że nie, się nie da, się nie opłaca, za duże ryzyko, że ktoś jest odważny, kreatywny, potrafi zaryzykować pieniądze i zrealizować ciekawą wizję artystyczną. I co? I okazuje się, że jak się szarpniemy na coś bardziej ambitnego, to ludzie idą do kin. I super. I mam nadzieję, że takie filmy jak Kos będą powstawać, że będzie więcej takich produkcji jak Chłopi czy, czy Pan Kleks. Marzy mi się na przykład, nie wiem, Wesele czy Dziady yy, robione przez ekipę, która yy, tworzyła Chłopów, to myślę, że byłby sztos, coś takiego, albo jakaś, yy, jakaś polska fantastyka na przykład zrealizowana tą techniką malarską, to byłoby super. A jeżeli chodzi o Pawła Maślonę i Michała Zielińskiego, to mam nadzieję, że zrealizują jakieś filmy tego typu dotyczące właśnie czy to jakichś ciekawych bohaterów, czy fikcyjnych postaci, które będą osadzone w ciekawych czasów, jakich, w jakie obfitowała Rzeczpospolita. Chciałbym, żeby to na, na, żeby na koniec wybrzmiało to, że film moim zdaniem jest bardzo dobry, yy, że jest nietypowy jak na polskie kino, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć coś takiego z, z tej kategorii szkoły pójdą, no to się pewnie rozczaruje. Jeżeli ktoś chce zobaczyć taką y, płaską, płaski wymiar, gdzie wszystko jest malowane w takich barwach, że straszliwi źli Rosjanie, bohaterscy Polacy cierpiący za, za świat, to, to się nie spodoba film. Natomiast jeżeli ktoś chciałby zobaczyć akcję osadzoną w ciekawym anturażu historycznym, to, to ten film będzie, będzie dla Was. Nie spodziewajcie się bardzo dużo Kościuszki, natomiast spodziewajcie się ciekawego wątku na linii chłop-szlachcic, pościgów, wybuchów może nie ma, ale i tak jest zaje fajnie. Dużo dobrego aktorstwa, momentami fajne napięcie, dobre, dobre zdjęcia, dobra scenografia, dobrze zrealizowany, bardzo dobry film. No, polecam. Idźcie i przekonajcie się sami. Dajcie im zarobić, bo warto.